Ma być po polsku? Bo jak coś to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie. Przepraszam Was, że niewiele znowu się sceneria zmieniła. Zwiedzamy kolejny parking, ale trzeba przyznać, że piękna infrastruktura. Infrastruktura zrobiła się nam w ojczyźnie. Jest gdzie się zatrzymać i odpocząć. A nawet nagrać słowem, którym człowiek się modli w podróży. A słowem. Dzisiejszym, którym się modliłem, jest słowo chcę. Tak jak wczoraj bardzo mnie poruszyło to, że Jezus miał zwyczaj, tak dzisiaj bardzo mnie poruszyło, poruszyła odpowiedź Jezusa, że chce uzdrowić, oczyścić z trądu tego biedaka, który na ten trąd chorował. I uświadomiłem sobie, że wiele razy jest tak, że. Ja nie chcę czegoś, ja, Bóg ma dla mnie dobry plan, Bóg wie, co dla mnie jest najlepsze, Bóg wie, co tak naprawdę służy mojemu zbawieniu, a ja mówię Bogu: nie chcę. Bóg natomiast zawsze mówi: chcę. Chcę ciebie uzdrowić, chcę ciebie oczyścić, chcę ciebie uwolnić z grzechów, chcę ciebie wprowadzić na drogę do zbawienia, drogę pełnienia. Woli Bożej, chcę Tobie dać dary, y, talenty, charyzmaty, chcę, tobie, y, chcę Ciebie uczynić szczęśliwym, chcę, żeby grzech nad Tobą nie panował, chcę, żebyś był, y, była wolna, był wolny od nałogów. A człowiek temu Panu Bogu cały czas mówi: y, Nie, może nie cały czas, ale niejednokrotnie mówi: Nie. Dzisiaj Słowo przedstawia nam Boga, który chce, który chce dla mnie dobra. I niech to słowo dzisiaj nas o tym przekona, niech uzdrowi wszystkie te momenty, w których się wydaje nam, że Bóg nie chce, bo Bóg chce. Bóg chce dla nas najpiękniejszych i najlepszych rzeczy. To zgoda naszego serca jest tym gwarantem, że one się wydarzą. Niech więc to serce nasze zostanie pobłogosławione w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i do zobaczenia jutro.